W naszej dalszej drodze zatrzymaliśmy się w Rydze, aby zwiedzić stolicę Łotwy. Jest legenda, że był sobie taki duży Krzysiu i duży Krzysiu przenosił ludzi przez rzekę. I jednej nocy, gdy spał, usłyszał płacz dziecka po drugiej stronie rzeki, więc poszedł po to dziecko. I to dziecko w drodze powrotnej, jak szedł z powrotem, to zaczęło być takie ciężkie. No i on wziął to dziecko, yy, poszedł spać i to dziecko też poszło spać, bo byli wykończeni. I później jak się rano obudził, to dziecka nie było, a tam była duża skrzynia złota. I po jego śmierci, tego dużego Krzysia, zostało to złoto wykorzystane do budowy Rygi.
Aniu, co tu jest?
Zamek z tysiąc trzysta trzydziestego roku. Wtedy zaczęli budować zamek Krzyżacy. Skończyli budować dwadzieścia trzy lata później. No i tak był najpierw siedzibą Krzyżaków, później był e, siedzibą e, jakiegoś generała, gubernatora za czasów carskich. No a w tej chwili jest e, siedzibą prezydenta Łotwy. Ta wieża zielona to jest wieża katedry. Mniejsza o to, jaki należy tam. Ale ten kogut, który jest na szczycie, to jego postawili w szesnastym wieku, a w zasadzie pod koniec szesnastego wieku, w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym. Pięknie zapamiętałam datę. To są trzy bracia. Najstarsze kamienice, budowane w różnych okresach, ale najstarsze. A w Tallinie poznamy ich y, trzy siostry. Trzej bracia. Kamieniczka pod numerem siedemnastym pochodzi z piętnastego wieku.
Czyli ta po prawej.
Tak. Mhm.
Uważana jest za najstarszy budynek komunalny w Rydze. Wyróżnia się gotyckimi szczytami schodkowymi. W kamienicy mieszkał piekarz. Dobra, potem kamienica pod numerem dziewiętnastym, e, charakterystyczna dla stylu niderlandzkiego manieryzmu, mm, zbudowana w tysiąc sześćset czterdziestym szóstym, czyli w siedemnastym wieku, tak?
Ta żółta.
I wąski dom po lewej, czyli kamienica pod numerem dwudziestym pierwszym, wykazuje cechy barokowe i została zbudowana w wieku siedemnastym również.
Z hali targowej zjedliśmy sobie obiad. Ja miałam pierożki pielmieni, ty miałaś kiełbasę.
A łotewską kiełbaskę z grilla, z frytkami i z sałatką z buraczków wyciągniętych z chłodnika.
A, <laughs> a tata miał y, rybę z frytkami i też z tymi buraczkami z chłodnika.
Ale skosztowaliśmy kwasu chlebowego.
Tak, później poszliśmy y, zjeść, zjeść, spróbować kwasu chlebowego. To jest do picia. I no, nowy smak. Nie umiemy do tego porównać do niczego, co nie? I ja też czułam trochę tam...
Tacie to na winogrona smakowało. Nie wiem, gdzie w kwasie chlebowym winogrona, no ale co?
Też,
Niektórzy mają zwichrowane kubki smakowe.
też trochę czułam tam winogron, ale mi to nie zasmakowało. Tacie zasmakowało, mi nie. A tobie?
Ciężko powiedzieć, czy to było dobre, czy niedobre. Pewnie za którymś razem może by mi zasmakowało tak już tak. Łotewska Akademia Nauk. W Warszawie jest Pałac Kultury i w Warszawie Pałac Kultury jest wyższy o sześćdziesiąt metrów od tego cudeńka architektury stalinowskiej.
Tu mamy namiot, a tu wejście na plażę.